Na początek chcę powiedzieć kilka słów. Głosować czas nadchodzi znów.
Hej pierwszaki, nasz kandydat nie może być byle jaki.
Klaso druga, mówię wam, że mam bardzo dobry plan.
Klasy trzecie głoszą wszędzie. Paulina Pawlak najlepsza będzie!
Przedstawicielem godnym uczniów zostanie
Paulina Pawlak. Panowie i panie!
Chcesz, żeby w szkole działo się wiele? Przypilnuj, by głosowali twoi przyjaciele.
No. Jesteś do wyboru zdecydowany?
Paulina Pawlak, my was zapewniamy.
Hej kandydacie, szkoda twych mąk, Paulina popiera W K S Śląsk.
Ooh, watching me hanging by a string this time. Don't easily climax of a perfect life. Ooh, watching me, oh, hanging by a string this time. Don't easily a smile worth a hundred lives. If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So tell you something that I found, that the world's a better place when it's upside down, boy. If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So when you're playing with desire, don't come running to